Tylko tak stałem myszką i nagle tak przesunąłem i ty dostałeś bańkę jednym strzałem. Kurde, w sumie ten Dragon nawet fajny jest.
Bo jedną bańkę swarcił, nie?
Nie, już więcej swarciłem, nie?
A, przynajmniej się przyznałeś, że swarciłeś.
No znowu banie, nie, czeku, ja nie wiem. Ja muszę z tobą du dużo gadać, bo wtedy ty się dekoncentrujesz. Da, ej, Wojtek, daj mi jakiegoś śmiesznego tekstu, żebym się zaczął lać.
Jesteś zjebany.
Nie, nie. Nie, za, za słaby jest.
Jesteś weak.
Round start.
Mm, Ten też słaby był.
Ale ja cię nie próbuję rozśmieszyć, ty kurwa baranie zjebany.
<laughs> Nie, nie. Ale czekaj, jak tą bańkę. Ja pier...
Round start.
No stań.
Ne? Sebo. Ej, Jak, jak ja tu gadałem?
<coughs>
Kurwa.
Mudzin style.
Headshot.
Jasne. Bo. Pierdalaj Nutellę.
<laughs>
No czekaj, tak to przeczytałem, bo akurat na megafonie napisali Nutella. No czeku, patrzy się tam gdzieś daleko, tylko w, w pociąg jadący nie i krew była.
Round start.
No ty masz, czeku, milion D P I w tej myszce. A w... Na ruska...
Bo jest pełno ludzi, <clears throat> co kupują sobie myszki po dziesięć tysięcy D P I, a wykorzystują tylko dwieście.
Round start.
Wziąłem teraz taktykę, żeby nie było. Ech.
<sighs>
Ale dostałem czeku normalnie orgazm.
Kurwa, nie odzywaj się.
<coughs> No zamień się sobie, byłem wi- zbyt widoczny. Łatwo ci mówić. Sebo, czemu nie grasz babką, tylko chłopem? No to ty nie grasz babką, ty grasz chłopem.
Popem.
Round start.
Ja pierdolę, ale mi się zrespił, człowieku, nie? Kurwa, blokowałem się. <laughs> No nie, człowieku! Jak się ma tyle do speeda, to wiadomo, że ci nie zwieje, nie? <clears throat> Przeładowałbym wtedy. A niby czemu nie? Nie. <laughs> No, ja czekuję, tylko wykładam magazynek i wkładam. No nie wiem, kiedy on to zmienia ten magazynek, on tylko wkłada i wykłada i już jest załadowany.
Round start.
No, dostałem jedną. <clears throat>
Round start.
Ja czego ja się nie pogniecam, nie? No człowieku, nie? Ja, only scope, nie?
Jak on to powiedział? No człowieku, nie?
Nie! No, miałem z respa.
Round start.
No, a Sebo nie ma respa, że jasny gwint, nie? <laughs> Ale zobacz, jak ty tak, chłopie, jak ty wariujesz, nie?
Round start.
Jak ty dostajesz bańkę, to ty to przeżywasz, jakbyś dostał w realu, nie?
Ale on by tego nie przeżył.
<laughs> No, nie, b, b, b. Czy jakoś dziewięć dziesięć. No! Ostatnie pięć kili, nie? To, to najgorsze.
Czyli od początku.
<laughs>
Rapset?
Round start.
Jasne. Czeku, i skąd ty teraz strzelałeś? A, tył, back grip. To była kiła i mogiła. Ty no skopy walisz. <coughs> No, człowieku, wiem. No nie, człowieku, to już pół godziny S P trzyma tego skopa włączonego. Ty nie walisz quickscope'u, bo ty nie umiesz sobie walić quickscope'u.
Ja.
Tak się wali quickscope'y. <laughs> No.
Round start.
<laughs> No sobie w powietrzu frapset.